A potem pojedziemy do biura. Dobrze, ciociu. Nikt dzisiaj nigdzie nie pójdzie. Jak to? Dlaczego? Rośni? Tak, babciu? Powiedz, co chcesz powiedzieć. Musimy iść. Wszyscy się zawsze dokądś śpieszą. Nikt dzisiaj nigdzie nie pójdzie. Jak to? Jedziemy do Trimbakeshwaru. Odwiedzimy świątynię. Świątynię? Dlaczego nas nie uprzedziłaś? Mam dzisiaj ważne sprawy. Jutro zjawić się ma specjalny klient i dlatego muszę... Jutro to jutro. To, co wam mówię, jest równie ważne. Musimy pojechać do Trimbakeshwaru.